Неужели мы нашли вход в легендарный бункер я никак не мог в это поверить но сколько человек отдали своей жизни чтобы мы получили доступ к последним ракетам стоило ли это их жизней До видайте вszyscy в kolejным odcinку ser игры Metro 2033 заinstallowwanej na GOG, а версия redux заинwanej na платie gog zmierzamy do сłynego. Czy tak słodnego? Hmm. Bardziej legendarnego. To jest legenda. Tunel D6. Zapraszam na odcinek. Jedziemy ciuchcio, jedziemy ciuchcio. Co już? Mam maskę, spoko. Co to było? zaraz, pójdźmy, ty. Jedziemy co? So. Halo, następny przystanek Śródmieście. Вот, что вы меняете фильтр, все. Обрадам себе на Эй, еще две секунды. 20 лет без техобслуживания не всякая советская военная техника вынесет. Под ноги смотрите. Тебя тоже касается, Артём. Ой, касается, надо. Все слишком просто. Центр управления должен быть где-то тут. Осталось его найти. Бульман, Владимир, будьте на чеку. Nigdy nie wiesz czego czekać. Artyom ze mną. Jest! Dawaj, dawaj! Tak jest. Co to jest? A ktoś się tutaj w karty rżnął. Nas nie było. Dobra, dobra, już biegnę. Dobra, trzeba mieć filtr. Okidoki, nie chciałbym tam spaść. Wcześniej przeczesałem tę... ciuchciajkę. Czuć Nic nie było. Dziwnym by było to, że się nagle by pojawił jakiś notesik do przeczytania, ale fajnym też by było coś przeczytać. No dobrze, idziemy. E, wolałbym to zrobić tak, o, żeby nie zwracać na siebie niepotrzebnej uwagi. Nie wiadomo, co tu żyje. Okej... Okay. C hmm. Chciałem powiedzieć, zanurzmy się... Nie da się tam wejść do środka No nic, no dobra, zanurzmy się w fabułę Nie biegajmy, tak? Znasz tak ja sobie to wszystko i tak przedstawiałem Od służby w armii nie zmieniło a ten kompleks będzie postawszy minę. No nie zrozumie, nie zrozumie. Ar Ar Artium praktycznie wychował się w metrze. Uniknął katastrofy tylko i wyłącznie dlatego, że jego. tutaj na wchu dolżne być was filtry. Na ekstremnej sluci. Raczej się ostroi na wieka. Dumaj sistema wsiąta. Tylko i wyłącznie przeżył tylko i wyłącznie dlatego, że jego mama zdążyła z nim uciec. Do metra. Tak sobie żyli do czasu, aż ona umarła. Zdarzyło się. Zdarzył się nieszczęśliwy wypadek z tego co pamiętam, to chyba armia szczurów zaatakowały metro i pożarły, czy jakoś tak było? Z książki. Oho. To nisiła тебе придётся запускать систему ручную. nie у na запасная пусковая система. поднимись на тот czyli wszystko trzeba naprawić ręcznie. No oczywiście, no bo dlaczego miało działać działać. że Artiom wpada. Oho. A idziemy na górę. Halo. No, staram się. To ma tak. Aha, to jest tak. Bardziej w formie takiego bunkra. Czyli nie wiem w sensie. Wszystkie pokrywy muszę, tak? Dobra, okej, okay, już, już, już. Wszystkie pokrywy muszę otworzyć. Pokrywa numer 3. I pokrywa numer 4. Strzałka jest w prawo. Trzeci kózik, dobra. Pierwy. Yy, pierwszy. Kolejny, to rozumiem, że drugi. Tak. Powiedział kolejny, to też tak. No i teraz co? Dobra. Czwarty trzeci Czwarty Dobra o. Ura, urazy moją komando! Wsje na platformu Pytałem się zapuścić systemu Na tą platformę tutaj, tak? Dobra Nie, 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 to, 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 to tak... O właśnie Everything Under Control еще раз Ай, проклятие no. oh. О, прямо как в старом добром кино старый добрый по Что случилось? все в норме артем уходим хватит играть с аппаратурой у uh, там существ но а Tak sobie jeździcie, tak? Mm -hmm. Dobra, trzeba trochę podpompować latarenkę. Kurde, tych chciuch tutaj porobione, nie? No jestem, jestem z wami, chopy. Aż przejrzę. przetrę maskę ze sreżenia. No. Zamykaj to. Co? BHP. Ty. Gdzie to jest jakaś informacja, żeby nie wystawiać kończyń poza obrys fusko? nam nie do tam to nieładne. Nieładna. Nie, nie, nieładna. A ja nie mam Amuno. O, tam faktycznie coś jest nieładne. 14 1, czyli powinno być 15. Dobrze, mogę się szczelić i przeładować. Ulman na lewo. Profesor na prawo. Artyom, przykrywasz mnie. Okej. Wszystkie верно? туда. No jak nam wrota Zaraz coś wymyślimy. Ty osłaniasz lewo, ty osłaniasz prawo, tak? Poczekajcie. To jak to wygląda, jak się czyta książkę, to tak właśnie sobie to człowiek właśnie wyobraża w ten właśnie sposób. Noż to jest... Aha. Więc książki naprawdę polecam... Są so, wypas. No i oczywiście więcej szczegółów jest, to... No. Kto to jest? Kto to uruchomił? Ty to nacisnąłeś. Ale boksuje. Tak, Ulman, za mną. Za, za mną, tak? No to kto to będzie ogarniał tutaj? Ej, czekajcie, czekajcie. Ej, ja też. Poszli się. I need fire. Now, Aż nikt tutaj nie krzyczy, co cicho. No właśnie, tak się zastanawiam, czy na to nie zamienić. Ktoś tam to mnie nie przekonuje. Oho. No to jak dajecie amunicję. Dużo amunicji. Przyda się. Nie wiem na co ale się przyda. Może coś znajdę. Uh. о а про по 2035 с 33 34 и 35 3 części добра кульман держи дверь владимир это твоя тема что тебе нужно дай-ка соображу собираешь Инструкция а 124 третья страница панель hmm. ds-22 ах да вот же она железная память володь я всегда говорил, что от армии должна быть какая-то польза. Нет, не зря я учился всей этой ахинеи в армии. заработала Айда оборудование! Так, а теперь займемся ракетами. Отлично. Первый уничтожен. Второй не боеспособен. Третий. Четвертый. Четвертый. Пятый. Восьмой. Десятый. Добыть этого не может. Все капут Вот он! Один есть! Сейчас я выцарапаю из него всю информацию. Какого дьявола? Что произошло? Твою мать! Все время. батарея села. А что с основным питанием? Ну, кажется, реактор выключен. И отсюда нам его не запустить. Придется спуститься на самое дно и стартануть его обычно. Судя по схемам, ничего сложного. Что автоматизировано, так? Пойдет как по маслу. Издеваешься, что ли? Как ты собрался вниз-то спускаться? Ну, no, там лифт вроде есть, это же ниже. Проблема в том, что нам придется тут все отключить, даже аварийное освещение, чтобы ему напряжения хватило. Мама, ну другого выбора нет. Давай так. Спасибо, Володя. Будь здесь. Следи за приборами. Мы быстро. Артем, Ульман, за мной. Ага, ну то бы добра. идем мы в этот шаг, а ты останешься сам? А за если ты супер замкнуты? Ничего не придарвал. Куб, никаких нема на земле. Выглядит лежит. Добра. Widz, zamknij. Nikomu nie otwieraj. O! to tak легко, nie nowe apokalipsy. Się kwalotki, się dzieje, ja No, się. Mamy bronić pozycji? Dobra, dobra. Dawaj. Na dół oczywiście, nie? No jak? A nie, może... A, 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 hmm. Nie dałoby się tego zrobić tak... Tak? Na samym początku nie dałoby się te, te, tych pstryczków elektrycznych... E, p, p, pstryczków elektryczków zrobić? Dobra, zrobimy tak. Jeszcze napromieniowane. Liczinka i gara No. Dzięki. Spasiba. Działa. Lift jest gdzieś. To no akuratno. I przykrywamy друг друга. No, się w to szczelo, i to się otwiera, i nie żyje. Tu, tu, tu. Gdzie ty wchodzisz? To jest mega napromieniowane. Co ty strzelasz jak to strzelasz? Ma jakąś napromieniowaną broń Czyli w sensie elektryka, Prąd nityka Co to jest? Jak to żyje? To jest jakiś rodzaj... To jest jakiś rodzaj rośliny? Tak to wygląda z łupcia. Ok, mamy prąd. Cały czas idziemy w prawo. To tu? Aha. A jest widać, no właśnie tu. się roboty. Nic tu nie ma, dobra. Я починил громкую связь. Отсюда, оказывается, можно лифтом управлять. Включаю. Поехали. А то поехали, чадовые наблюдатели. Да как можно в них верить после того, как этот суд так загадил поля. Ну как уж можно? Товарищ полковник, вам сейчас надо в реакторный зал попасть. Главный реактор стоит прямо по центру, рядом с пультовой. Nie jesteśmy na liście, zapierwowaliśmy, a teraz jesteśmy na liście. Najgorszy pół, także jak to jesteśmy. Gospodzij Susi, jak koło mnie, a gdzie jesteśmy? Widziałem, że jesteśmy. Jaka czerwona galaretka? Piętro trzecie, czerwona galaretka. A jesteśmy na piętrze czwartym. Tak na dobrej niechłodzie. No nie dotykam, nie dotykam Za mną by Co i tak co? To mnie ledwo smyrło już apteczka? sobie po prostu wybucha. Dobra, wymienię teraz filtr, bo później wyzdąłem, mi się skończy, jak będzie w trakcie jakiejś mega walki. Jeszcze przeładowałem. Brawia, Nie ja wiem czy jest sens marnować amunicję, jak temu dobrze to idzie kalaretki Pójdźmy ja pierwszy Dobra, osłaniam Posuń się, posuń się Ja idę pierwszy Dobra Nie zostawiaj mi nigdy tak Czekacie mi się jak widok tego bunkra, tak? Было tyle не пить, если бы не <сосuj> <chciało>. <сосuj> А, Где у него кнопка? Кто бы сомневался, товарищ полковник, там все автоматизировано. Просто вводите команды. Вписывай. Ну что за бардак? Так, ладно. Запуск реактора. Один, два, три, четыре. Вроде ничего сложного. Построено для дураков. Вот сейчас и проверим. Товарищ полковник, мощность на четверть. А надо на полную. А, чертям свинячим. Лучше у нас уже все равно не получится. Давай. Но? No. Что за дьявольщина? Эта дрянь еще и сопротивляется. Да что за ересь? Ты что брал они. Система ручной активации. Гидравлика. А, черт. Артем, теперь задание на миллион. Видишь там кран под потолком? Забирайся в кабину. Все. Это резервная система активации. Там есть захваты и манипуляции. Ну, а только Мы сможем поднять стержни. Ты дуй туда, и я отвлеку эту тварь. Ну, сейчас или никогда. Ну, забрано, то лечим, но no. Nie wiem, czy to ma być na szybkości, czy to ma być na wolności. że tak powiem. No to i to się broni. No i. jak ja to mam zrobić, dobra. Dobra, jestem. Tak w ogóle to dziennik, poproszę. Sześć wpisów, nie mam żadnego. Okej. Okay. Ale tutaj to wszystko dotyczy fabuły, nie ma czasu na szukanie dzienniczków Dźwigiem poruszasz za pomocą WASD. A, Za pomocą L, P, okej okay. Tutaj mam, kurde, Elite Dangerous normalnie Okej okay. Ну и что-то в таком случае целом. Достигнута контактная зона. Внимание, извлечение стержня. окей, еще один. Еще два. Достигнута контактная зона. Цельфа контакта, ну то... Внимание, извлечение стержня. Jeszcze tylko, jeszcze tylko trochę, dobra, jeszcze jeden. Tylko, że ja nie mam jak go omijać, w sensie tego bólerzyka. No. Okej. Okay. Jest, ostatni. Poszedł. I teraz muszę wrócić tu. No, idę do ciebie, tutaj, właśnie po prawej stronie. Albo do tyłu i się wrócić, albo tutaj. Ja jadę tutaj. Tylko chyba będzie najlepiej, nie? O, właśnie. Naciśnij E, aby wyjść z dźwigu. Dobra, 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 dobry! Szybki popękane, no trudno. A tym, ty sobie zdajesz sprawę, jakie trzeba mieć papiery, żeby taką suwnicą pośmigać? Dobra, tutaj, po schodkach, ciach. Wszystko napromieniowane

Idziemy, idziemy, idziemy. Tak, tak, tak. Idę, idę. Ciach, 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 ciach. ciach. Dobra. O, pierwszy. Raz jeszcze udajemy się na powierzchnię, ale tym razem dobrze przygotowani. Ulman żartuje sobie, że ziemia drży od naszych kroków, ale ja chyba naprawdę wyczuwam jej drżenie. Po tym, co przeszliśmy, nikt i nic nas już nie zatrzyma, bo róg upadnie i zamieni się w popiół i pył, bo tak właśnie kończą nasi wrogowie. Jednego tylko nie rozumiem: dlaczego cienie nie próbują nas powstrzymać? Czy zmierzamy wprost w zastawioną pułapkę? Stale dręczą mnie dziwaczne przeczucia. Są coraz bardziej przykre i dominujące. Ульман ждет вас там с подарочком. под контролем. Ты только оглядись, Артем. Это же наше наследие и наше будущее. Невозможно представить себе, какую власть дает своему хозяину это место. Какую силищу. Мы сможем огнем и мечом отвоевать твое место под солнцем. Снова стать земли. Мы перестанем жить и дохнуть в подземельях, как крысы. Будем строить дома до небес, а в метро спускаться только, чтобы домчаться от одного конца города до другого. Слово «человек» будет снова звучать гордо. то не Так Воду Со своими шуточками. Видел бы ты создание, которое живет там внизу. Ну ладно. План действий таков. Мы с Артемом выдвигаемся в Останкино. Попытаемся забраться на башню. Дадим вам координаты и будем корректировать огонь. Ты останешься здесь, прикроешь Володю. И попробуй достучаться до наших, чтобы прислали подкрепление к башне. Ну, храни вас, ну, в кого вы там верите. Спасибо. A już nie chce mi się tego szukać, no. To co, poszli! system naprowadzania. System naprowadzania, poczekaj, poczekaj, już sekundę. Cały czas mówię, żeby się... dobra. Co mam wziąć? A, tu. To, tak? Okej. Okay. A, bo to system naprowadzania rakiet, okej. Okay. Dobra, mam. Błagaję się tylko na siebie i na was. Wszem ostatnim wlewać i na nas, i na to, że my tu... ...czelowieństwo, opieć, spasajmy. Сойдя с поезда, мы с мельником выбрались на поверхность у концертного зала имени Королёва. Теперь мы были совсем рядом со Станкинской телебашней. Именно тут и завязалась та битва, с которой я начал свой рассказ. Ве же, zobaczymy już w kolejnym odcinku, tak więc dzięki, że byliście widzieliście, oglądaliście, a przede wszystkim wytrzymaliście. Na razie, cześć.